Zobaczcie, jak za mną łażą. Yy, no, jestem trochę chora, więc yy, no, yy, więc tak, yy, będzie jedna transmisja. Yy, może yy, za tydzień jadę do mojej przyjaciółki, więc będę nagram odcinek, jak otwieram od niej paczkę. No, fajans. To jest agresor z niego. Trochę. Na razie zero osób, ale czekamy na kogoś. Może ktoś... Fajans. Tam Olek? A ty co mnie tak gonisz? A ty co mnie tak gonisz? No. Hono. Hono, hono. No siema, kurnik Pazurka. Chociaż jedna osoba. Ym, Kudy cię pozdrawiają. Y, Olek. Olek to jest fajny kogut, ale jeszcze bardzo... O, zrobię znowu zrzut ekranu, albo jednak nie. Przepraszam znowu, że tak mi trzęsie, ale nic nie poradzę. Oluś. Możecie zadawać pytania, w sumie to tylko kurnik Pazurka na jest. Czy masz jakąś brahmę? Fajnie jest miksem brahmy miniaturowej, ale tak y, normalnej brahmy to nie mam. No. Y, możesz jeszcze jakieś pytanie zadać? Zobaczcie, tutaj jest korzeń, co tam był. Y, już go nie ma. Y, I tam <laughs> przynajmniej je zawsze widać. Y, mam trzynaście kur, tak jak widzicie. Najprawdopodobniej tu są wszystkie. O, zobaczcie. O, ładny kolor silki. Jeśli chodzi o Simonkę, tą oto, to dziękuję. Tamta też jest biała. Mam trzy silki ogólnie. Jedna pomarańczowa, jedna właśnie taka, nie wiem, dziki kolor, <laughs> powiedzmy. O, dwie osoby są. Fajne. To może będzie trochę długie. Dłuższe znaczy. Bo <laughs> chciałam, ja mam parkę silek całych czarnych. O, super, możesz się nagrać. Ja to obejrzę.
Kleo. Y, dziękuję wam bardzo za tysiąc. Teraz było tysiąc trzysta dziesięć subskrypcji, więc wam bardzo dziękuję serdecznie. Olusiek ładnie trzęsie tym ogonkiem. Dwie osoby nadal są, przynajmniej ktoś. Bo gdyby było zero osób, to bym na pewno skończyła tą transmisję, chociaż są dwie. Znaczy nie na pewno, ale tam. O, zobaczcie, jak to słodko. Będziesz miała kiedyś kaczki? Być może. <laughs> Nie wiem, jeszcze. Zobaczcie. Muszę zrobić aż rzut ekranu. Mandarynka. Um, jak mówiłam, mam trzynaście kur. No i yy, w tym dwa koguty, jeden kurczak, mianowicie Cleo. Taki dziewięć miesięcy. Coś takiego. Fajans tutaj. <laughs> Nieważne co robi. Mm. Tam dziuba schodzi. Kurde, coś mi się zrobiło. Znaczy... O, trzepotanko. Skrzydłami. To chyba czwarty czat na żywo. Yy, tak wyszło jakoś. Polecam zostawić lajka wszystkim. Możecie jeszcze coś mnie zapytać. Ja y, odpowiem. Lubię odpowiadać. Mm. Yy, I co? Tam kury sobie chodzą. No, Jezu, coś mi się... Dobra, nieważne. Fajans, a ty co? Yy, jak coś polecam gęsi, fajni przyjaciele z nich. No, <laughs> ja nigdy nie miałam. Moja babcia chyba kiedyś miała. W sumie to mieszkała tutaj, tylko że tam dalej. Tam dalej, tam dalej. <laughs> Jeszcze jakieś pytanie? Ktoś do mnie ma? Chętnie odpowiem. <sighs> Zobaczcie, tam jest altana. Na urodziny. Nie zagłuszaj mnie, gościu jeden.
Cześć! Mój pies się z wami wita. Szarki się nazywa. Szarkuś. Kiedy, y, y, znaczy przyszedł do nas, jak miałam cztery lata, w, y, y, właśnie po Sylwestrze pewnie petardy go wystraszyły. No i wtedy bardzo uwielbiałam rekiny. Ym, uwielbiałam rekiny, no. I <laughs> nazywa się Shark. No, Shark to jest rekin chyba po angielsku, jeśli się nie mylę. A kto jeszcze jest? Fajans. Zobaczcie, jak sobie grzebią. Mój pies zagryzłby kurę, bo mi kiedyś dziesięć zaż- zeżarł. Ten, mi, mi nie, ale Fajans, no, zadeptał mi tak z osiem kurczaków, nie wiem, pięć, więc no, tak to niestety się stało, ale mój pies raczej by nie zagryzł, yy, tylko się oblizuje przy kurach i tak stoi w miejscu. Fajans kilka razy zaatakował ten, Fa- Fajans kilka razy zaatakował Faja, no psa mojego, Szarka, nie? Mm, o już y, prawie osiem minut transmisji. Kurnik Pazurka, jeszcze możesz coś y, napisać? O, trzy osoby! Ale fajnie. Piszcie komentarze. Y, różne pytania. Zamiast rzut ekranu. No, wróciłam już, bo mi się coś zrobiło. Yy, zrobiłam zrzut ekranu. O, zero osób, szkoda. Więc to by było na tyle. Więc no co? Yy, o, jedna osoba. Ale to by było już na tyle. Więc no co? Będę się już z wami żegnać. Jaką u ciebie jest temperatura? No nie wiem, tak z... Nie wiem, piętnaście stopni? Coś takiego. Fajans tam wyszedł.
Szarki. Pokażę wam, co tu rosło nam. Sowa. Mm, to tak wieje. Fajans oczywiście. Olek także. Ta mandarynka. Nie wiem, po co tu są te buraki. Szatki. Zasuwa. Dówno. Szark. Tam jest mandarynka. Sobie siedzi. Dwa koguty teraz piją naraz. Czy nie naraz, tylko najpierw Fajans, potem Olek. Albo odwrotnie, nie pamiętam w sumie. Teraz pierwszy Olek. Fajans, a ty? Panie? Dawaj. No, ty też musiałeś. Lubisz sowy. Ale w sensie grzyby czy ptaki? No nie wiem. Jeszcze raz pokażę tą sowę. O, dziękuję za jednego lajka. Dziękuję, bo chciałem taki tam, nie wiem, yy, napisała śliczne krótki, więc dziękuję. Zobaczcie. Niech się zasieje, dlatego jej nie zrywam. Dobra, ale jeszcze tak, nie wiem. Powiedzmy, że ta transmisja będzie tak trwać jeszcze, nie wiem, trzy minutki, coś takiego. Mandarynka, schodzisz? Zeszła, no. Olek, nie goni jej. Jak macie jeszcze do mnie jakieś pytania, to piszcie. Hmm. Gwiazdeczka jest. Dobra, z tym s- lubisz sowy, to ja yy, powiedzmy, że chodzi o grzyby. Raz jadłam, więc lubię. Tak jak schab trochę smakuje. O, Simonka pije sobie.
O, dziękuję za suba. Każdy sub dla mnie się liczy. A co? Lecimy do końca roku z, z dwoma tysiącami? Proszę. Wiem, że to jest trochę niemożliwe. Ale może. Chociaż do moich urodzin, czyli do siódmego kwietnia. Proszę was. O, już dwanaście minut to trwa. Więc spoko nawet. O, Cleo wskoczyła. Tak, zgadzam się z tobą. Lecimy po dwa tysiące. Chociaż do moich urodzin, czyli jak mówiłam, do siódmego kwietnia. Piszcie jeszcze trochę pomysły na filmy. Bo pisaliście mi trochę, że ciekawostki o kurach, tylko nie wiem jakie na przykład. O Jezu, co tam się stało? Tak się zrobiło. Jest jedna osoba, ciekawe jaka. O, dwa lajki, dziękuję. To co, to było już chyba na tyle. Ym, jeszcze tak, nie wiem, z minutkę postaram się. Do piętnastu minut. Zrobię tam Śnieżka, biała silka. Ciekawe ile będzie wyświetleń z wszystkich osób. Nie wiem, tak z dziesięć, osiem. Może, bo teraz było cztery osoby, potem trzy, potem jedna, potem dwie. Nie wiem. Więc może tak z, z dziesięć. Bym sobie to dodała, no ale... O, trzy osoby! Dobra, to jeszcze tak, nie wiem. Ym, dwie minuty do... Yy, może siedemnastu minut. Postaram się. Ciągle się zwiększa ilość. Ktoś jeszcze może wpadnie na chwilę do tych siedemnastu minut. O, trzy osoby. Fajnie. Przed chwilą były chyba trzy, ale dobra, zapomniałam, więc przepraszam. Ale to będzie długi film. Yy, nie wiem, kiedy będzie u, nie wiem, odpowiedzi na pytania. Postaram się jeszcze dzisiaj zrobić. Zadawajcie jeszcze pytania. Szybko. Kto zada? Kto pierwszy, ten lepszy.
Co to za robak tutaj wisi? <laughs> Ile dzisiaj zebrałam? Yy, pięć. Widziałam rano w gniazdach. Znaczy to teraz, tylko przed właśnie tą transmisją widziałam, że jest ym, jest y, pięć, ale <laughs> jeszcze ich nie zebrałam. Ale to było na tyle w tym odcinku. Znaczy w tej transmisji. <laughs> Faja się z wami żegna. Wszystkie kury się z wami żegnają. Więc no co? Bajo!